Siemaneczko, i jak tam? Pojedzone, poświętowane i dobrze, bo teraz czas się wziąć do pracy. To znaczy hodowcy się biorą do pracy, wy usiądźcie wygodnie i oglądajcie, bo dzisiaj nie ma to tamto. Ja pojadłem, ja popiłem, więc trzeba też ogarnąć zwierzaki. Nie ma, że chce się odpocząć, nie ma, że ma być siesta. Trzeba, to trzeba. Na tym polega odpowiedzialność. A dzisiaj będziemy karmić szczurami, kurczakami i jeszcze więcej szczurów. I dla wspaniałego zwierzaka mamy też coś specjalnego. Coś, czego jeszcze nigdy nie jadł. A mowa o szczerbatku. Uuuu. I zostańcie ze mną, bo mamy 60 kurcząt i prawie 80 szczurów, czyli łącznie 140 zwierzaków do skarmienia. Będzie grubo.
Shall we begin? Let's begin now.
No i okej, mamy wszystko, co jest potrzebne. Mamy hak ofiologiczny, mamy szczypczyki, więc bierzemy się do pracy. Ale jedna bardzo ważna rzecz, bo z racji tego, że moja Karolinka nie do końca przepada za tym widokiem, który będzie zaraz, a muszę tutaj nadmienić, że żadne z tych zwierząt nie ucierpiało w nagrywaniu tego filmu, ponieważ wszystkie zwierzaki, które widzieliście przed intro, pochodzą z profesjonalnych hodowli zwierząt karmowych, gdzie zostają humanitarnie uśmiercone. Tak tylko nadmienię, żebyście mieli pewność. Będę to robił sam, więc zostajemy tylko ja i wy, zwierzęta i karmówka. I jedziemy z tematem. No to jedziemy. W ogóle jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Z racji, że jestem... Uuu, cześć mała. Z racji, że jestem praworęczny, a grip w aparacie jest dla praworęcznych, naprawdę nie będzie łatwo mi to ogarnąć. No ale zobaczmy. A jednak! Bum! Mamy jeden. Du, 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 du. Tak! Siadło piorunująco. Bomba! Bomba, bomba, bomba. No i teraz mamy tą wielką łobuziarę. Tutaj musimy to zrobić naprawdę sprawnie. Zobaczmy. Hej. Hej. Uuu. I poszło. Pięknie. Oczywiście tej damie od razu wymienimy wodę, bo widzę, że już większość wypita. Przygotowany jestem. Więc mamy ciach. Od razu wskakuje miseczka ze świeżą wodą. Tylko nie wylej, nie wylej. Tutaj powinniśmy mieć bezbłędny atak. Ciach! I poszło.
Ciach. Dla pani. I mamy to. No zobaczymy. Do pani jeszcze wrócimy. Ale tutaj na bank. Tak jest. Uhuhu. Pięknie to zrobiłaś, baby. Pięknie. Czy uda nam się zadowolić skalniaka? Jest, poszło. O, ho, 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 ho. Widzieliście to? Co tu się działo? Co tu się działo? Uhuhu, ale pięknie, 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 pięknie. Z pozdrowieniami dla Ariego. Czy nam się ta może oto pani zdecyduje? Bo ona już długo nie próbowała. Ale zobaczymy. Tutaj krew Regiusa wskakuje, ale za to tutaj nie powinniśmy mieć problemu. Pach! I krwisty zaatakował. Mamy to! Cześć! Ciach! I poszło! Bombowo! Oj. A jednak! Skusiła się bestyjka. Tak jest. Tak jest. Pięknie, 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 pięknie. Bardzo ładnie. Uuu, śliczota. Boa madagaskarski ogień. I drugi i ostatni z naziemnych boasów Madagaskaru. O, kurde, ale to był strzał. Ale to był strzał, bęk! Po prostu mistrzostwo. Mistrzostwo. Klasunia. Uhuhu. Mamy to. Uhuhu. Poszło. Uhuhu. Słuchajcie. O, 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 u, u, u. Robi się niebezpiecznie. Niestety kamerowanie jest złe. Poważnie. Teraz, o kurde. Teraz jest naprawdę niebezpiecznie. No, to wyszło grubo.
Zasięg niestety nie jest mały. Spróbujemy ją. O! Okej. Okej, nie moją rękę. <laughs> Słuchajcie, takich rzeczy naprawdę nie róbcie sami w domu, bo naprawdę nie mogło być nieprzyjemnie. Uwierzcie mi, mogło być naprawdę nieprzyjemnie, bo z takim wężem to bym na pewno trochę musiał się omęczyć, żeby go ściągnąć. Dobra, niestety lewa ręka wymięka przy tych, ale tutaj nam się już ktoś pokazuje. Cześć. Bam, mamy to! Pięknie mała. Super chwyt. Dobra. Jedziemy z kolejnym. Gotowa? Wygląda na gotową. Zobaczymy, jak jej to podejdzie. I będzie... Jest! Pięknie! I zamykamy. Tutaj już mamy pannicę mega gotową. Bam! Jest! Tutaj nam dziewczyna wyłazi. Uhuhuhuhu. Jak na drzewniak. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. I do środeczka poprosimy. Specjalny świąteczny posiłek dla Szczerbatka. Aż jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Zwietrzyliśmy zapach. Świeża miseczka. Uuu. Szczerbatek zaczyna coś tam sobie węszyć. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Jestem ciekawy, jak się zabierze do tych krabów. Jak mu to podejdzie. Pierwszy raz w życiu w ogóle będzie się za nie brał. Słuchajcie, poszedł jeden. I to największy. No. A, wypadł. Spróbujmy. Co się będzie działo? O kurde. Zobaczmy, co tam się dzieje. Co tam się dzieje. Zjada. Zjada, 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 zjada. Idzie, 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 idzie. Pięknie. Dajesz, bąblu. Dajesz. O, coś się denerwujemy. Coś się denerwujemy. Tutaj musimy przejść, ale mamy to. Mamy to. Delikatnie zobaczymy niżej, co tam się dzieje. Co tam się dzieje? No, no. Co tam mamy? Co tam mamy?
Poszło chyba idealnie. O tak. Zadowolona mordeczka. Zadowolona mordeczka. To jest to. To jest to. Jak pójdzie? I bam, mamy jeszcze jednego. Wszystko. Uuu. Ale on po prostu to jest masakra, jaki to jest inteligentny zwierz. To się w pale nie mieści. Pierwszy raz je kraba i wie, jak go ogarnąć. Naprawdę masakra. To jest po prostu jakiś obłęd. Słuchajcie, cały film w ogóle chciałem się zmieścić w 15, maksymalnie 18 minutach, a ja już w zasadzie 10 minut nagrywam warana, jak wciąga kraby. Przecież to jest jakiś obłęd. Diecie tego wspaniałego zwierzaka jeszcze na bank poświęcimy nie jeden odcinek, ale teraz wróćmy z powrotem do karmienia węży. Ta dziewczyna, żeby zdecydować się na szczura, to ja nie wiem, co się musi stać. Więc zobaczymy. Nie, wycofka. Tutaj musi być masło, ale spróbujemy jeszcze coś innego. I mamy... Jest. O, tutaj mamy jakiegoś łowcę potężnego. Co ty na to? Damy radę? Tak jest. Pięknie poszło. Teraz zobaczymy, co słychać u regiusów z wyższych partii. I poszło. I tutaj, czy nam się uda? Proszę Państwa, uda się, uda się, uda się. O! Od razu z popitą. A tutaj kogo mamy, kogo mamy? Kogo mamy, kogo mamy? Puf. Poszło. Bardzo, ale to bardzo ważny normal dla mnie. Może nie taki normal, ale cieszę się, że je. Pięknie. Uuu, kogo my tu mamy? A może coś do jedzenia? Bam. Jest.
Piękna mordeczka, cześć śliczna. Bam, siedzi. Uuu, cześć, baby. O, i już. A ty jak tam, mała? I jest. Uuu, kogo my tutaj mamy? Kto taki nakręcony? Cześć. Hej, uuu. Jak się czujemy? I poszło. I też nie siedzi. Ale zobaczmy. O proszę! Jak pięknie, miła niespodzianka. I piękna samiczka. Coral Glow Leopard. Co? Nie? A jednak. Cześć, mała. Szczurek dla pani. Właśnie chciałem zakomunikować, że tak wygląda nieostrożność. <laughs> A kumacie, jakbym hodował jadusy? Co by się działo? No. I mamy to. Powolutku. A ty jak? A ty już sobie lubisz zaatakować. Pięknie. O, tu jesteśmy. O, poszło. A tutaj? Jak pójdzie? Mamy to. Co to za czarny demon tutaj? Uuu, cześć, baby. Tak.
I do norki. Zobaczmy na tego dzikusa. A, poszło momentalnie. Cześć, kolego. Bem. Dobra, i ostatni z dzisiejszych regiusów. <laughs> To był szybki atak. Po tych wszystkich frykasach, jakie są kraby, na sam koniec Szczerbatek dostanie jeszcze to, co lubi najbardziej. Trochę przyciemnimy, bo <laughs> nic nie widzieliście. A tutaj dosyć jasno. Tak. A smoki lubią kurczaczki. No i co, popatrzyliście na strzały polowania i jak to wygląda. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jak się podobało, to wiecie, co zrobić. Łapka w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco, też wiecie, co zrobić. Ale oczywiście nie zobaczyliście wszystkiego, no bo jakbym chciał wcisnąć to wszystko w jeden film, to naprawdę zabrałbym Wam z dzisiejszego dnia bardzo, ale to bardzo dużo czasu, także musiałem się zmieścić w miarę ograniczonym czasie, żeby dzisiaj nie zabierać tego cennego czasu. Czasu, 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 cały czas powtarzam, czasu. Nieważne, mniejsza z tym, żeby nie zabierać tego czasu, żebyście spędzili go tak, jak należy, czyli chillując z rodziną, po prostu w miłej atmosferze. Tyle ode mnie, widzimy się w środę i zobaczymy, co zrobimy w środę. Trzymajcie się, hej!